Wow. Ho, ho, ho! A mówili, że święty Mikołaj nie istnieje. Czy trafiłem na grzeczną ekipę wędkarzy?
GWH.
Proszę bardzo, oto paczka z FatFisha. Ho, ho, ho!
Mystery Box. I zapraszam na opening. Pozdro.
I ekipa GdzieWTymHaczyk zaprasza Was na opening.
I oto tutaj, słuchajcie, Mystery Box. Co mamy? Możemy pokazać.
Patrzcie te łakocie. Mikołaj nam dał takie piękności.
Tu
Zacznijmy od boksa z okularami.
będziemy podglądać rybki i nie tylko.
Shimano. Okulary naprawdę w fajnym, twardym pokrowcu. Do tego jeszcze woreczek,
Także tu, żebyście też widzieli, co mamy w środku.
żeby się nie zarysowało. Mamy oto takie okularki. Naprawdę nie widać, że to są stricte wędkarskie okularki. Można je dobrać nawet do jakiegoś stylu na ulicę czy coś. Naprawdę mega fajne okulary. Działają przeciwsłonecznie. Ja już miałem taką parę, dlatego polecam serdecznie. Już otwieram. Dobra. Pudełeczko z Daiwy.
Następna plecionka. Shimano również. Następna.
Weź teraz powiedz o tych gumach z Berkeleya, to jest
Słuchajcie, tu z Berkeleya gumy. Ostatnio również wygrałem na Fiskę z Berkeleya zarąbiste gumy. Także polecam.
Na sandacza jak znalazł.
Dokładnie. A jest sezon.
Mikrotantki z Flagmana pod białoryb. Młody się na pewno ucieszy.
Dla młodego będzie zadowolenie. Tutaj mamy do dropshota obciążenia z Mikado.
Blacha, proszę bardzo, z Polspinga.
Wolframowe z Mikado.
Żeby szczupak przy okoniowaniu wam nie odgryzł przynęty.
Tu twistery
Z Upstreama.
Także też fajne pod okonia. Co jeszcze mamy?
Woblera głęboko schodzącego z Champion Fishinga.
I idzie sezon pstrągowy, także będzie sztos. Następny cykada, tak?
Cykada japońska, cykada z Shimano. Naprawdę na dwóch pojedynczych hakach cykada w ciekawym malowaniu w wodzie będzie robiła naprawdę robotę.
To, co nie może zabraknąć w twoim pudełku? Obrotówka na okonia.
A jeżeli obrotówki, to tylko FZ-y z Dama. Główeczki, żeby nie zabrakło.
I mamy cały worek, słuchajcie, przynęt okoniowo, szczupakowych, no i pod sandacza również. Także pamiętajcie, jeżeli chcecie to mieć u siebie w pudełku, wbijajcie na FatFish.
Na FatFisha.
Pozdro.
Opłacają się boksy naprawdę. Mega polecamy.
GdzieWtymHaczyk?
Siemka. I wierzcie w świętego Mikołaja!